Cześć, nazywam się Mirosław Baściuk, jestem Sifu, czyli czarnym pasem w stylu Hung Gar Kuen. I teraz chciałem Wam powiedzieć trochę o Kung Fu, jakie są odmiany Kung Fu w bardzo skrótowej formie. Jakie są rodzaje Kung Fu? Oczywiście tutaj mamy kilka tysięcy odmian Kung Fu, ponieważ Chiny były duże i są duże, więc w każdym regionie powstawały szkoły, powstawały różne style. Natomiast oczywiście są najbardziej znane style, które są również obecne w Polsce, jak na przykład Choy Li Fut, jak Wing Chun, no i oczywiście styl, który my tutaj trenujemy, czyli Hung Gar Kuen. Podział, jaki możemy zastosować, to też podział geograficzny, style północne i południowe. Na południu było więcej miast, większe zagęszczenie mieszkańców. Każdy, kto był w Chinach, widział, jak te uliczki wyglądają i wyglądały wcześniej również. Więc tutaj w stylach południowych dominują formy i techniki ręczne, bardziej zwarte są te właśnie techniki po to, żeby móc je wykorzystywać w takim większym zagęszczeniu. Style północne mają inną specyfikę, jest więcej technik nożnych, więcej technik obrotowych, wyskoków, są bardziej widowiskowe, ale oczywiście każdy z tych styli ma swoich fanów. Ja akurat wybrałem formy czy style południowe. Kolejnym podziałem bardzo ważnym jest podział na style wewnętrzne i style zewnętrzne. Mówi się, że style zewnętrzne to są takie, które wykorzystujemy bardziej takie techniki bojowe, style wewnętrzne to taka praca z energią, jak na przykład Tai Chi Chuan. Hung Gar Kuen jest i stylem zewnętrznym, i wewnętrznym, ponieważ mamy i zarówno techniki te oddechowe, z którymi pracujemy, takie formy bardziej skoncentrowane na tym, co się dzieje w naszym wnętrzu, jak również techniki czy formy zewnętrzne, kiedy rzeczywiście pracujemy z technikami bojowymi. Jakim rodzajem treningu powinni zainteresować się początkujący? Trudno powiedzieć, to wszystko zależy od indywidualnych cech każdego człowieka, czy woli sport w stójce, czy woli sport w parterze, ale na pewno jest to ważnym kryterium miejsce, jaka jest energia tego miejsca, jaki jest instruktor, czy posiada odpowiednie kwalifikacje, w jaki sposób prowadzi treningi, a później najlepiej sprawdzić empirycznie, czy taki rodzaj treningu mi się podoba i czy odnoszę z tego korzyści. Oczywiście te korzyści trzeba rozpatrywać w perspektywie długoterminowej, a nie tylko czy akurat bolą mnie mięśnie po danym treningu, ale też właśnie w jaki sposób te treningi wpływają na moje całe życie, na to, w jaki sposób się czuję po tych treningach.
Right there. I'm coming right away, my dear.